Ja pierdolę. Dobra, uwaga. Uwaga. 2, 1. O, fuck. <laughs> Dobra. Okej.
A ja załatwiłem tą początek rundy troszeczkę inaczej.
A jak uciekłeś?
Uciekłem i ubiłem gościa, który też uciekał.
Uuu, a ja zginąłem, zabiłem kogoś i zginąłem sam. Także okej.
Niedobrze.
Kurde.
Tutaj snajperka, kurde, no spróbuję jeszcze raz ze snajperką.
Dobra, ten chuj, chuj. Dobra, chuj. No daj, giniesz, kurwo jebana. Dobra. No. Myślałem, że można będzie steabagować konkretnie jakoś, ale niestety się nie udało. Ale zabiłem tego szmaciarza, który przez cały czas kampi.
Bardzo dobrze.
No, bardzo dobrze. Postarajmy się go w ogóle ten przez cały czas hancić i teabagować. O, co tu się dzieje? Dobra, szybko. Uda się kogoś dorwać? Tak, udało się, dobra. Szybko, szybko idziemy tutaj z tej strony. No kurde, znowu... No znowu ta kurwa jebana ze snajperką zabiła mnie, nie? Jaki to jest kurwa pedał jebany, nie?
Dobra, przejąłem C.
Naprawdę, po prostu tak, kurna kampi szmaciarz. Dobra, zajebiście kogoś tam zabiłem, ale zaraz sam chyba zginę.
Uciekam, uciekam.
Uuu. Ho, ho. Nie wierzę po prostu w to, co się tutaj kurwa <laughs> dzieje.
No. Dziwne rzeczy.
No po prostu... No kurde, no nie mam niestety broni na daleki zasięg, bo nie lubię się w taki sposób bawić. Kurna, znowu ten kurwa koleś, dobra. Zabiłem go. A nie, to jednak inny. Dobra, gdzie to jest jakaś apteczka, bo kurde, szczerze powiedziawszy mam...
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Uuuu, no kurde, miałem tak mało hapsów, że nie miałem po prostu szans w ogóle, trudno. Może jakbym odpalił rakietę. Dobra, przyjmuję nam punkt.
Trudno się mówi. <laughs> Dobra, Hendel, musimy ich po prostu pojechać.
Gdzie on jest? Gdzie? Gdzie?
Uuuu.
Pozdro 600 na Łazarskim rejonie.
Tak, dokładnie. Pozdro 600.
Ach.
O, cześć Hendel. Ej, kurde, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje, nie?
Siema, siema.
Najgorsze jest to, że po prostu wpadliśmy na taki serwer, że wszyscy, kurde, ogarniają, a my nie.
No, żebyś wiedział. Ewidentnie to widać.
No, ewidentnie to widać, to po prostu... Ej. Może nie, może...
Ale przejmujesz się?
No Ej, ta kurwa jebana kurwa przez cały czas kampi i się nie da przez nią grać, nie? To jest najgorsze. Ja pierdolę, po prostu.
Tu chyba w dołku była apteczka. Kiedyś. Ach.
No, giniesz, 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 dobra, zajebiście. Jezus Maria, ej, przez cały czas z tą snajperką, kurde, koleś, kurna, kampi, ja pierdzielę. O matko, dobra, ginę, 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 nie mam szans nawet.
Ale ładnie gościa snajperki sprzątnąłem.
Nie, ja w ogóle szans nie miałem, kurde. Po co ten trik, coś tam, S1, nie?
Ja mam takie po prostu pojedyncze, pojedyncze, gdzieś tam takie, a naprawdę pojedyncze akcje, które gdzieś mogłyby się nadać, a tak to...
Dobra, o, tam jest całkiem dużo ludzi. No kurna! Ej, no dwóch z nich ma snajperki, nie? Dwóch snajperów mają, to jest najgorsze. No po prostu nie da się grać przez nich, to jest po prostu, to jest masakra.
Dobra, zginę, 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 zginę chyba. No, kurde, zginę zaraz.
Co tu się dzieje?
Ja nie wiem, gdzie są apteczki, nie? Ale po prostu za chwilę zginę. O, jest apteczka, jest apteczka, jest... No Dobra, no kurde, no. Uff, udało się. Musimy iść. Musimy iść coś złapać chyba. Delikatnie powiedziawszy. Dobra, to jest jakiś punkt, jest do przejęcia i postaram się go przejąć.
Jest.
No, no, no.
I tu jakiś gościu biegł.
Dobra, ja tutaj...
A, coś tam.
Dobra, ja przejmuję, przejmuję, przejmuję. Na wszelki wypadek rzucę granata, żeby nie było. Dobra, jest zajumany punkt kontrolny.
Nie ogarniam tutaj kompletnie, nie? Ach.
A ty myślisz, że ja coś ogarniam? Stary, to jest godzina praktycznie północ, nie? My tutaj nie mamy prawa niczego teraz ogarniać. My tu jesteśmy po prostu po to, żeby robić, wiesz, za statystów. Pomimo tego, że nagrywamy na nasze kanały i staramy się wybić na YouTubie. No to wiesz co, w zasadzie w tej grze chodzi tylko o to, żeby zajmować komuś flagę, prawda?
Bo to trzeba taką serię zrobić, że wiesz, że właśnie, żeby ludzie patrzyli, jak my giniemy, nie? I się cieszyli z tego.
No właśnie, no.
W jakiś sposób trzeba wymyśleć.
Też mi się wydaje, okej, zajebiście będzie. Będzie, jest, turret takedown. Na wszelki wypadek rzucę jeszcze granata. Dobra, jakaś asysta przynajmniej wpadła. Już jest 1000 punktów, proszę ciebie, Hendelu. To nie jest nawet takie złe.
Nic mi nie mów, jestem najgorszy na całym serwerze.
Ale Hendel, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu, wiesz, no tak czy siak ludzie będą lubili te nasze materiały, bo gramy razem, prawda?
No właśnie.
Ja się już nie mogę wysłowić, ponieważ po prostu mi...
Obyś miał rację.
Abyśmy mieli, wiesz co, no, od czasu do czasu trzeba gorzej pograć, prawda? Zresztą oni nie wymagają od nas tego, żebyśmy grali dobrze w loadouta, bo wiadomo, że nie potrafimy.
Na co dzień tego nie robimy.
Dokładnie. My po prostu jesteśmy takimi, wiesz, graczami na zasadzie gramy raz na ruski rok. Mamy swoje własne dorosłe życia. Oglądamy bonusa BGC przy okazji regularnie w telewizorni. Okej, o zajebiście. Zabiliśmy tego szmaciarza, który przez cały czas... Jezus Maria. Bonus BGC. Wciąż pewny siebie. Nie podchodź do mnie, bo cię rozjebie. O... No kurde, zabił mnie ten jebany snajper. Nie miałem akurat przyładowania bazuki, nie?
Nie!
Ja pierdzielę.
Nie.
A mi się nie podoba w tej grze to, że nie można przeładowywać w trakcie... Jednej broni nie można przeładować w trakcie używania drugiej, nie?
No.
To mi się nie podoba. To jest jedyna moja taka uwaga do tej gry. Wiem, że to jest takie bardziej realistyczne i wiem, że każda gra tak praktycznie ma, nie? Tylko nie BFH z jakiegoś powodu. Okej, ale kurde serio, mogliby po prostu z tym coś zrobić, bo...
Bo to troszeczkę mi dynamikę psuje. Aha.
No niestety.
Okej, zabiję go, zabiję go, wydaje mi się, że go zabiję, albo i nie. No kurde, ma ten... Ej, ta tarcza!
<laughs> Kill seal, kill seal.
No ale ta tarcza po prostu mnie tak wkurza. Masz 9 killi na 11, cholera jasna, ja mam tylko 7 na 7, nie? O matko. Ej, kurwa, nie idzie nam w ogóle, nie? <laughs> O fuck. O fuck.
<laughs> Nadział się na granatca.
Dobra. Ej kurwa, no gdzie jest bazuka moja? Tutaj jest.
Niepotrzebnie biegałem ze snajperką.
Za to chyba będzie jakiś koleś szedł, proszę ciebie. Nie jestem pewien, ale... Dobra, nie ma go. Piu. Dobra, ten kurde szmaciarz musi zginąć. Dobra, zginął, zajebiście. Teraz trzeba samemu się zatroszczyć o to, żeby po prostu było tutaj coś fajnego. Okej. Okej, Hendel, więc to idziemy na pełnej kurwie za przeproszeniem.
Chyba tak. Trzeba, bo tak być nie może.
Co prawda nie możemy, ponieważ jest godzina 12 mniej więcej i po prostu nie jesteśmy... O fuck. Ale będą kile, ale będą kile normalnie. <laughs> Przegraliśmy, no nie wierzę.
Tragedia.
No tragedia. <laughs> O fuck. Trudno się mówi. No po prostu nie jesteśmy w stanie wygrać z tym kurde skampionym skurwysynem, nie? Trudno się mówi. Dobra, w sumie nawet nie najgorzej było, nie?
No, ratio prawie 1-0 to całkiem, całkiem.
No, to ja miałem akurat w sam raz, tak pi razy drzwi, nie? Dobra, super, zajebiście. Okej, co my to mamy? Siódmy level.
Prawie level. Części broni.
Siódmy level. Yeah.
Ojejku, ojejku, nie.
Okej, wiesz co, ja chcę mieć tryb dominacji i taki sobie wybieram.
Koniecznie.
Koniec, koniecznie.
Ja też cały czas.
No. To jest jedna rzecz, której się delikatnie powiedziawszy sprawdzam, także GG. O, nie no, kurde, ten Trix, kurwa, niech on wypierdala sobie, ta snajperka jest tak wkurzająca. Wydaje mi się, że wszyscy już wychodzą z gry. Pewnie dostaniemy boty, jeżeli tak dalej będzie.
2 na 2 zagramy. <laughs>
A dwóch na dwóch? No nie za bardzo. Boty dostaniemy do te.
Nie, to są boty.
No. Jak nie znajdą ci gracza, to po prostu bota ci dają.
Nie. No co ty?
No serio.
O kurde.
Nie wiem, czy kurde czekać na to, że zaczniemy, czy po prostu wyjść. <laughs> Dobra, może ktoś dołączy.
Zobaczymy.
Zobaczymy. O Jezus Maria, dobra, coś tam wymyślą.
Ech, kiepsko to widzę, jeszcze na tej mapce.
No.
Ja będę cały czas spadał w przepaść, nie?
No. No, jeszcze mamy tego kurde kampiącego szmacia. O Boże święty, dobra. Jezus Maria, ten koleś. Dobra, zabijmy go, zabijmy go, błagam ciebie. O, uwaga. O, zabiję go, zabiję go. A.
Ginie.
Gdzie tu jest taunt w tej grze? O nie, no nie, nie, spadnę do przepaści, bo nie, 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 nie spadłem.
Nie wiem.
A gdzie jest ten koleś, który tutaj się ten, który był tutaj?
<laughs> Oj, nie wiem.
Ja też nie wiem. I próbuję go znaleźć i nie mogę go znaleźć. To jest najgorsze. Dobra, nieważne, idziemy. No widzisz, popatrz, mamy dwa boty, nie? Pff.
Nie widziałeś tego.
Widziałem, widziałem, nawet nagrałem to. <laughs>
Ale z daleka. O nie.
No chodź tutaj, chodź ziomek, chodź. Przegrasz 1 na 1, nie?
No kurde, przegramy to, nie? To jest w ogóle...
Dobra, boty przyjmują punkt.
No, przegramy to, bo kurczę, my tu polujemy na inne kurde te <laughs> fragi, a w międzyczasie oni po prostu nas cisną za przeproszeniem. O fuck. Dobra, ten ma tarczę niestety widzę.
Ale boty są głupie, ty.
Dobra.
Trzeba sobie nabijać fragi na botach po prostu.
No właśnie, no to i po prostu będzie... O, lol, czy to... O. Uuu. Dobra. <laughs> No ale taka gra na boty to...
<laughs> Boty nawet koło ciebie biegają.
No właśnie, widzę, że...
Do ciebie nie strzelają.
Mam killstreaka <laughs> 5, co kurwa w ogóle jest, no. O fuck, zabił mnie bot, nie?
O!
<laughs> Akurat tak No, mnie zabił bot, bo akurat przeładowywałem.
U, wpadłem. Ja pierdzielę, co się dzieje, serio?
Ja, dobra, ale nie no, w sumie jest wyrównana walka, są, wiesz, dwa boty na dwa, na.
No.
Dobra, zabiję tego tutaj.
Dobij go, dobij go, dobij! No.
Dobra, dobiłem go, dobiłem. Niestety mój aim po prostu failuje, a to dlatego, że po prostu jest późna godzina, prawda? I nie ma co po nas ten wymagać. O, ładnie, zabiłem bota z granata. <laughs> Ej, to w sumie możemy polować tylko na tych kolesi, łapać fragi, bo boty ten łapią flagi za nas, nie?
Mhm.
No to, ej, to jest zajebiste. O fuck, kurczę, zabili mnie. <laughs> Dobra, już jest. Ej, popatrz na to, nie? <laughs> Boty.
Jak spojrzysz, to bot biegnie zawsze w ten sam sposób.
No właśnie.
<laughs> Możesz normalnie...
Ja wiem, nie? Ale ej, popatrz, nie? Ej, ci kolesie mają gorsze wyniki niż same boty. <laughs> O kurwa mać. Ej, Hendel, nie chcę nic mówić, nie? Ty też.
No co, no sorry, no.
<laughs> Dobra, idę przyjąć jakiś punkt, nie? Dobra, postarajmy się to po prostu wygrać i najwyżej po tej rundce zmienimy <laughs> serwer, bo to jest kurwa. No co, spadłeś?
Co się dzieje? Nie, jeszcze nie.
<laughs> A nie, czekaj, dochodzą gracze. Ej, popatrz, już jest ten. Normalny mecz, normalna drużyna. A, zajebiście, złapaliśmy punkt jakiś. Nie no, ale przez 3-4 minuty było śmiesznie nawet, nie?
Ja pierdzielę, co się dzieje?
<laughs> Kurde. No kurde, ej, no dobra, ten koleś ma tą śmieszną tarczę, nie? Nienawidzę tego.
U.
Już straciłem całe hapsy praktycznie. Dobra, spróbuję na niego wejść i jakoś go zabić, a... No kurde, zginę chyba, albo nie.
Co za szmata kampiąca?
Dobra. Udało się go zabić. A który?
Zobaczysz, jak ten typ... Fuck, ale przypała, nie?
Ten trik cały, nie? Ten trik.
Jaki to jest szmaciarz?
No on kurwa kampi jak totalna pizda, nie? To jest taki typowy koleś, który by grał ten na snajperce w BFH, nie?
O.
Czyli kurwa po prostu zero jaj, nie? I tylko przez... No dobra, ginę, nie? No znowu mnie zabił. On kampi w jednym miejscu, nie?
No. I to jeszcze w jakim?
Ja pierdolę, jak to jest pizda, serio. Ej, serio, ej, chodź go kurwa poszukamy i go kurwa po prostu wypieprzymy stamtąd kurwa. Z bazuki. Zginął chyba, nie?
No chyba tak.
A, zginął, zginął. Dobra, idziemy go, kurwa. Ja już go parę razy zabiłem w tej rundzie, nie? On ogólnie jest taka ciota totalna w zwarciu, bo gra po prostu z takimi pedalskimi broniami. Ale wiesz, ale po prostu z racji tego, że... O.
No co za szmaciarz!
Co, zabił cię znowu?
No.
Dobra, zabiłem jakichś dwóch kolesi akurat. A on co, znowu kampi, tak?
Nie, teraz akurat był przy punkcie A.
Dobra, gdzie jest punkt A tutaj? Może go jeszcze znajdziemy, tylko że on pewnie sobie już wskoczył gdzieś i będzie, kurde, zaraz kampił. No, giniesz, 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 kurde, ziomek, giniesz, giniesz. No, zginął, zginął, ale kurde, postawił sobie wieżyczkę, zaraz mnie wieżyczka zabije. No, zabiła mnie wieżyczka. No, nie miałem szans w ogóle, niestety. Kurde, nie wiem, co tam koło mnie biegało, czy to był bot, czy co kurwa to było. Ale serio, ten koleś to jest taka kurwa kampiąca szmata, że to jest... Wiesz, daj spokój. O, Hendel, cześć. Gdzie masz przeciwnika tutaj, tak? Dobra.
No, jednocześnie zabiliśmy.
Dobra. Jest to, ja teraz pójdę tutaj delikatnie na jakąś małą flankę. Może się uda akurat. Dobra, tu jakiś kurde szwagier sobie się skampił. No, o, delikatnie mi kurde kurde. Mam ten problem, że kurde mam strasznie mało miejsca na myszkę i mi kurde często kabel się ten, w trakcie mierzenia ten, no...
A.
Po prostu regularnie mi się kabel zawija wokół ten, padu ten od myszki i <laughs> mam takie fejle całkowite. Ciekaw jestem.
Zabiłem tego szmaciarza.
No o, cześć. Ziomek. O, już jesteś martwy, do widzenia. Kurwa, znowu ten jebany snajper. Boże, jak mnie to wkurwia. On po prostu nic innego nie robi, tylko przez cały czas kampi, nie?
No, znowu go zabiłem, mędę.
No, a to jest serio, ten koleś to jest taki frajer, że daj spokój. O, jest apteczka. Zajebiście, dobra. Jest co, ja tam będę... Dobra, zregeneruję tylko ten życie. Przy okazji, nie wiem, czy tam ktoś jest? Jest, widzę. Okej. Uuu, myślałem, żeby dostanę jakąś asystę, jednak się nie udało, nie?
Kurna, killstreak, apteczka by się przydała.
Uuu. No, ja już miałem killstreaka nawet jednego w tej...
O, level, level.
O, super, zajebiście, ktoś padł prosto ten, na naszą wieżyczkę i zginął. <laughs> Co prawda nie na moją, bo ja wieżyczki nie mam, ale...
Szmaciarz!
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 Kurczę, kurczę, ej, ej. Ej, nie spodziewałem się, Hendel, po tobie. O fuck, ej, no znowu ten snajper, nie, to jest po prostu takie wkurwiające, że przeproszenie. Dobra, wiesz co, ja tutaj... No nie! Uda się? Uda się go... Dobra, czekaj, ginie. No kurczę, zabił mnie skurwysyn jebany. On się tak kampi, nie? To jest taka pizda.
No.
Ej, to jest taki kurwiczno. Dobra, wiesz co, ja po prostu wejdę na ten, od tyłu, nie? Dobra, czekaj. Dobra, nie wiem, czy mi się... O, fuck.
No już koniec rundy.
No, właśnie widzę. No, kurde, daję, giniesz, giniesz. Uuuu. Udało się go zabić, zajebiście. Szybko, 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 szybko. Kurde, oni mają 3 punkty przyjęte, kurczę, a ty nie przyjmujesz tej punktu ze mną.
Dobra.
Ja już ci do następnego niepotrzebnie, ale...
Dobra, ja tutaj zostaję i kurczę, próbuję coś wziąć, nie? Ale ja kurde tutaj...
To już tak, już koniec.
No, bo przegraliśmy.
2900 to...
Serio. Ten gość to jest taka kampiąca pizda, że daj spokój. Nie, no ale cóż, nie no, rudki nawet były całkiem fajne. <laughs> Dobra, 16 na 5.
Przynajmniej było śmiesznie.
No powiedzmy, no 12 na 11, kurczę, no całkiem nieźle, nie? Yeah, zajebiście. Kolejna runda na plus. Fiu. Zmieniamy serwer, czy nagrywamy nadal na tym?
Wiesz co? Zastanawiam się.
No, ja nie chcę z tym kolesiem grać.
No to zmieniamy.